Zodiakalny kocioł smaku. Sprawdźmy, u kogo w tym tygodniu warto zjeść. Baran gotuje ekologicznie, więc pożywny obiad czeka na Was u barana. Byk. U byczka zjecie dobry bulion, jesienną, pożywną zupę. Jest gorąco, ale czasami w upały warto zjeść coś ciepłego. Bliźnięta. Bliźnięta przypominają: pij dużo wody. Rak. Rak w kuchni w tym tygodniu będzie potrzebował koła ratunkowego. Nie jedzcie u niego. Lew. Lwiaczkowi polecam gotowanie dokładnie z przepisu, bo inaczej może być katastrofa. Panna. Panna w tym tygodniu jest na fali. Idźcie do panny, jeśli jesteście głodni pysznego jedzenia.